Z Ewangelii Świętego Marka, rozdział 6, wersety od 1 do 6. I wyszedł stamtąd i przychodzi do swojej ojczyzny, a podążają za nim jego uczniowie. I gdy nastał szabat, zaczął nauczać w synagodze, a liczni słuchający zdumiewali się, mówiąc: skąd u tego to? Co za mądrość dana temu? I takie dzieła mocy przez jego ręce stają się. Czyż nie jest ten cieślą, synem Maryi i bratem Jakuba, Jozesa, Judy i Szymona? A czyż nie są jego siostry tu u nas? I gorszyli się przez niego. I mówił im Jezus: prorok nigdzie nie jest wzgardzony, jeśli nie w swojej ojczyźnie, wśród krewnych i w swoim domu. I nie mógł tam uczynić żadnego dzieła mocy, oprócz tego, że na kilku chorych nałożywszy ręce, uleczył. I dziwił się z powodu ich niewiary. Troszkę różni się ten tekst, który przeczytałem w tłumaczeniu takim bardzo dosłownym z języka greckiego, od tych tłumaczeń, które znamy z Biblii Tysiąclecia, czy też tego tłumaczenia, które czytamy na liturgii w Kościele, w tą 14. niedzielę zwykłą. Ewangelia o Jezusie, który przybywa do swojego rodzinnego miasta, naucza w synagodze, tak jak to robili po prostu każdy mógł nauczać, każdy dorosły Żyd mógł nauczać, tak samo i Jezus. Przemawia z niezwykłą mocą. Wszyscy się dziwią, mówiąc, skąd on to ma. A więc Jezus przychodzi do Nazaretu i pokazuje im całego siebie. Pokazuje im niezwykłą moc, która w nim jest. Przemawia w tak niezwykły sposób, który dotyka serca tych ludzi. Ale nie dotyka tych serc, aby je przemieniać, aby je nawracać. Zobaczcie, tyle określeń takich negatywnych, takich bardzo lekceważących Jezusa. Czyż nie jest ten cieślą? Skąd ta mądrość temu dana i takie dzieła przez jego ręce?
Gorszyli się przez Niego. Czy nie jest ten cieślą? To takie jest wzgardzające stwierdzenie. To nie jest takie dobre czy miłe słowo. To ten. Taki jakby mają tą pewność, że oni o Jezusie wszystko wiedzą. Oni Go znają, bo On jest z Nazaretu, to jest Jego ojczyzna, więc oni Go od dziecka pamiętają, jak kopał piłkę, jak grał z kolegami na boisku, jak pomagał tacie, jak latał mały i, nie wiem, poślizgnął się na łyżwach. Różne rzeczy z dzieciństwa pamiętają. No i u nas też, gdybyśmy wrócili do naszego rodzinnego miasta czy miasteczka i poszli do sąsiadów, jakie pani pamięta wspomnienie o mnie, jak byłem mały, no to każdy sąsiad coś tam pamięta. Taki byłeś zawsze urwis. No może. Zawsze taki ułożony, widać było, że ksiądz. <laughs> Różne mogą być komentarze sąsiadów, ale każdy jakieś ma. Natomiast ta pewność tego, że oni go znają, sprawiła, że nie rozpoznali w nim Mesjasza. I zobaczcie, o faryzeuszach Jezus mówił, że błądzą, o innych tam mówił, żeby wzywał do nawrócenia, różne grupy ludzi, a o tych tylko mówi o braku wiary. Nie mógł zdziałać żadnego cudu, dziwił się ich niedowiarstwu. Dosłownie braku wiary. Określa to Jezus, znaczy ewangelista mówi to, co czuje Jezus. Dziwi się Jezus ich braku wiary, brakowi wiary. A więc nie wierzą w Jezusa, chociaż mają Go tak blisko. I zobaczcie, to może być bardzo konkretna lekcja dla nas. Można być blisko Jezusa, tak Go dobrze znać, wpatrywać się w Niego w adoracji, Pismo Święte czytać, modlić się, spowiadać, być tak blisko Niego, a jednocześnie być zupełnie daleko, a jednocześnie być oddzielonym od Niego. Ja wiem, co mi Jezus zrobi. Już ja wiem, jakie drogi wybiera Jezus. Tak Jezus nie przychodzi do mnie, tak nie przychodzi, bo On przychodzi zawsze tak. I możemy tak sobie tłumacząc, odsuwać się od spotkania z Jezusem. Ci, którzy tak byli ekspertami od Jezusa, mogliby biografię napisać, bo byli Jego sąsiadami, byli Jego rodziną, krewnymi, a oni nie rozpoznają Jezusa. Zobaczcie, bardzo konkretne pytanie na szczerość naszą. Konkretnie warto się zapytać, jak ja patrzę na Jezusa? Czy jestem ekspertem od Jezusa? To pytanie do teologów, do sióstr zakonnych, do braci, do księży, do każdego z nas. Jesteśmy ekspertami od Jezusa, a jednocześnie możemy być bardzo daleko od Niego. Nie mógł tam doświadczyć żadnego cudu. Nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Bo pierwszą regułą do cudu jest zawsze właśnie wiara. Nie potrafił zdziałać cudu, bo nie wierzyli.
Daje przykład proroków, którzy przez całe wieki w Izraelu byli tak lekceważeni. Jeremiasz na przykład. Czy jak w pierwszym czytaniu dzisiaj słyszymy o Ezechielu. Mają proroka pośród siebie i go nie rozpoznają. Nie korzystają z tego, z czego mogliby skorzystać. Chociaż, doświadczają, bo widzą, skąd to u niego. Co za mądrość, skąd ma tą mądrość. I tutaj Jezus, zobaczcie, już jest taki przecież znany. I w innych miasteczkach wobec obcych ludzi działał tyle cudów, tyle znaków, a wobec swoich nie może nic zrobić. Ci, którzy najbardziej go znają, skończą jako ci najbardziej odlegli, najbardziej oddaleni od Jezusa. Pomyśl o tym dzisiaj, tej niedzieli. Co to znaczy dla ciebie? Czemu to słowo z Ewangelii Świętego Marka z 6 rozdziału, z początku tego rozdziału, czemu dzisiaj to słowo słyszysz? Czemu dzisiaj to słowo mówi tobie Kościół? Mówi tobie Jezus. Znajdź czas w ten może trochę wolniejszy weekend, niedzielę, wakacji. Zastanów się, jak jest u ciebie z rozpoznawaniem Jezusa, z takim byciem, konkretnie byciem przy Nim, byciem i nie odrzucaniem Go, ale przyjęciem prawdy o tym, że On naprawdę działa, naprawdę pokonuje choroby, pokonuje słabości, możemy doświadczyć Jego cudów. Ale ta dzisiejsza Ewangelia może też pokazywać coś ważnego dla nas, że czasem my jesteśmy pośród swoich. My, którzyśmy przyjęli Jezusa, którzy idziemy za Nim, jesteśmy Mu wierni, próbujemy Go naśladować, niesiemy Go do takich jak my i możemy doświadczyć takiego smutku, jakiego doświadczył Jezus, że tacy jak my, tak bardzo dla nas bliscy, ważni, znajomi, a zupełnie nie potrafimy im dać Jezusa, choćbyśmy chcieli. Spotykamy się z jakąś barierą, z takim murem niewiary, odrzucenia, czasem wyśmiania. Pomyślmy też o tym, że my także wchodzimy w tą funkcję czasem bycia prorokiem. Każdy z nas przez chrzest jest namaszczony, by być prorokiem, kapłanem, by być królem, by być prorokiem, czyli tym, który ma proklamować, głosić słowo Boga. Zawsze, nawet tam wśród swoich. Mają mieć pewność, będą widzieli, że prorok jest wśród nich. Tak zapewnia o powołaniu, o misji Ezechiela Pan Bóg. Jesteśmy powołani i my. Mamy konkretną misję, zadanie.
Czasem, no może być to, czy może nie czasem, często spotka się to z odrzuceniem, z niezrozumieniem. Ale to nie znaczy, by milknąć. Bo nawet w takim klimacie Jezus położył ręce i kilkoro uzdrowił. Nawet wtedy, gdy się nie dało, to On i tak dotarł do człowieka. Próbujmy o tym dzisiaj pomyśleć w tych dwóch kontekstach. Siebie przy Jezusie i nas głoszących Jezusa innym, naszym najbliższym, w naszej ojczyźnie, w naszym domu, wśród naszych przyjaciół.